Jesteśmy już w Bułgarii.
Z powrotem w Unii.
Z powrotem w Unii, tak? Właśnie teraz dostęp do internetu mamy, zaraz będziemy mieć, więc wszyscy są zadowoleni. Tak tutaj wygląda wyjazd z granicy, trochę taki rozkopany, że tak powiem. Jakieś miejsca do zaparkowania, stacje, wszystko pozamykane.
Poczekaj, znowu policja, odłóż.
Nie, to nie policja, tylko jakieś parkingowi, to budowlańcy.
Tirów znowuż bardzo dużo stoi. A my jedziemy.
No jedziemy.
Bułgaria. Kraj unijny. Nie jest jeszcze w strefie Schengen. Darek, Laura i Oliwier są po raz pierwszy w Bułgarii. A ja obliczyłam, że chyba ostatni raz byłam w 90 roku, czyli 30 lat temu.
Powiem wam, że teraz tutaj nie ma autostrady, do Sofii chyba nie ma tej autostrady, tak, Paulina?
Tak, z tego co ja widziałam, to nie ma.
Więc takimi dróżkami teraz będziemy musieli jechać.
No ale to z 50 kilometrów.
Tak. Przejechaliśmy teraz przez Serbię około 500, nie wiem, 500 kilometrów, 540 może kilometrów zrobiliśmy, cała Serbia nam zajęła. Teraz została nam Bułgaria, no i zobaczymy, czy dojedziemy do granicy i co będzie na granicy. Tu wam Paulina zaraz powie, o co chodzi.
Jeszcze jedna rzecz odnośnie naszego wjazdu do Grecji. Możemy mieć mały problem, ponieważ przez to całe zamieszanie z paszportem mieliśmy wyrobione kody QR, które obowiązują wszystkich, którzy wjeżdżają do Grecji i trzeba sobie taki kod wyrobić. Myśmy wyrobili sobie, ale ten kod QR mieliśmy na wczoraj i na ten nieważny dokument. Natomiast wczoraj, gdy odebraliśmy nowy dokument Darka, wyrobiliśmy sobie nowe kody QR, natomiast nie wpuszczało datę, nie mogliśmy wybrać innej niż datę jutrzejszą, czyli 8 na jutro.
Tak, na jutro tak naprawdę. Mamy na wczoraj i na jutro, nie mamy na dzisiaj.
Tak, a nie mamy na dzisiaj, a generalnie mamy z 200 km do tej granicy, więc
Zastanawiamy się, czy nas puszczą.
zastanawiamy się, czy nas wpuszczą.
Tak wygląda dojazd do Sofii, tą drogą, którą jechaliśmy z granicy, właśnie wjeżdżamy do Sofii, znaczy dowjeżdżamy, no jesteśmy gdzieś tam na przedmieściach Sofii. My tutaj gdzieś zaraz będziemy na obwodnicę odbijać. Muszę sobie zobaczyć kawałek, bo muszę odłożyć aparat i się skupić.
To jest fotoradar. Daj mi to. Przejeżdżamy właśnie przez miejscowość Pernik. No, oczywiście przedmieściami, tak, leci obwodnica. Ale jakieś takie ciekawsze tutaj górki, jakieś tam pagórki. Taka trochę fajniejsza ta trasa, nie?
No, taka to też w górach ogólnie na razie jedziemy.
Ale tak całkiem przyjemnie. Może tutaj będzie widać troszkę tego miasteczka. Miasta.
Taki górzysty teren ogólnie.
Tam jakieś zakłady wielkie. Takie nie nudno. Jak ci się Darek podoba?
Nie no spoko, tylko musimy na stację zaraz gdzieś wjechać i zatankować, bo się paliwo nam kończy.
No.
I zjemy coś chyba.
I coś zjeść, bo głodni jesteś.
O, i zjechaliśmy na stację w pierwszą lepszą jaka jest, ale powiem wam, że jest strasznie mała, nawet się nie ma gdzie tutaj przyczepą zatrzymać. Taka malutka stacja. Nie ma tu nawet miejsca na to, żeby stanąć gdzieś, więc zatankujemy sobie tylko i lecimy dalej. Za 5 km jest Shell. Tutaj jest obsługa ogólnie na stacjach, więc pani nam tankuje auto. Zaraz wam pokażę, ile kosztuje benzyna. Sprawdzę sobie jeszcze przyczepkę. Po tych górkach tutaj spoko wam powiem, więc nie jest ciepły ani... Znaczy jest ciepły, ale nie jest gorące. Z tyłu nic nie odpadło, jest ok. Jeszcze tą stronę sprawdzimy. Ciepłe, nie, cieplutkie, nie jest gorące, więc nic się nie dzieje po tej jeździe w górach. Dobra, zatankowane, nie wiem czy będziecie widzieć, 56 litrów, tutaj jest po 1,86 lewa chyba, tak? Tutaj lewy są w Bułgarii. Paulina już idzie, tutaj pełny serwis, full serwis, pani nam tu jeszcze szyby umyje. Więc pełna kultura. A Paulina jest już i ruszamy na drugą stację, bo tutaj zaraz obok miała być za 5 km, była informacja, że jest Shell.
To 4,5.
Więc może będzie troszkę większa i będzie się gdzie można zatrzymać. Stanęliśmy sobie na stacji na Shellu. Też nie ma miejsca za dużo, jak widzicie tutaj za mną. Jakiś taki parking i tyle. Ale wcisnęliśmy się tutaj przy płotku, więc sobie zjemy teraz coś. Tu jest w ogóle McDonald's. Jakby ktoś kiedyś szukał, to tu jest McDonald's, ale nie będziemy jeść w McDonaldzie, tylko sobie zrobimy normalnie jakieś jedzenie chyba. Chociaż jeszcze nie wiem, zapytam się, co my w ogóle robimy.
To dobre.
No i co? Tutaj wszystko ok?
Nie. Trochę spadło?
Kołdra spadła? A my robimy co?
Pardonka nam.
Jemy jakiś obiad, czy po prostu idziemy do Maka? <laughs> Nie, dobra, zjemy obiad.
Ja nie chcę. Ja już mam dosyć.
Dzisiaj
Ale tam torebka moja została.
ostatnio Mak był, nie?
Idź po. Ej, pomożecie?
Tak, dobra, muszę Oliwiera tutaj pozgarniać, dajcie nam chwilę. Kółeczko podeprzemy i coś zjemy normalnie. Dobra, coś sobie zrobimy. Mamy tutaj kurczaki, które wzięliśmy sobie z Polski. Podgrzejemy je sobie, kawkę jakąś zrobimy może. Zagotujemy wodę w czajniku mówię, w garku i sobie kawki zrobimy. A tutaj całe łóżeczko pościelone, już można działać. Aha, kółko miałem opuścić, dobra, bo jak wszyscy tu siądziemy, to się zawali to auto, opuszczę kółko.
Bo ten hak tutaj nie wytrzyma, no. Trochę podniesiemy półkę. O, jest git. To żebym pamiętał sobie później. Ale będzie wyżera. Kurczak domowy. I z jakimś musztardą. Nie, co ty tam ładujesz, a sos ci został.
<laughs> Musztarda, musztarda ostaniała.
<laughs> Jest, działa. Dobra, to jeszcze wstaw mi garnuszek z wodą. Kawki się napijemy. Nie ma mojego garnuszka?
Nie, właśnie wzięłam mały garnuszek do tego.
Aha. Duży będziemy brać garnuszek na te? <laughs> W dużym garnku będziemy gotować wodę na kawę. Nie mamy czajnika normalnego, zwykłego, tylko elektrycznego. Ale tak też można. Dwie kawy idą. Nie starczy na drugą.
Starczy, starczy.
Nie starczy. Idealne, idealne rozdanie. A, bo ty sobie robisz taką słabą.
Tak.
No to idealnie ci by to się udało.
Dolać ci wody?
Nie, nie, mleka możemy już dolać. Dobra, starczy. Kurczaczki też już tam się go dochodzą, więc zaraz zjemy sobie. I w dalszą podróż do granicy greckiej. Trochę takie spartańskie <laughs> warunki jedzenia, bo nie mamy stolika rozłożonego, więc na łóżku jemy. My sobie z Pauliną gdzieś tutaj na boku usiądziemy i też zjemy na spokojnie.
Masz.
Kawki się napijemy. Jeszcze po kawusi i w drogę. Patrzcie, jakie ładne widoczki. Temat jedzenia ogarnięty. Teraz by się przydało położyć spać na 5 minut. Drzemkę sobie zrobić, no ale trzeba jechać dalej. Dobra, jesteśmy po obiadku, obiadek zjedzony, kawka wypita. Lecimy dalej. W drogę jedziemy dalej. Teraz mamy cel dojechać do granicy greckiej. I zobaczymy, może uda nam się ją przekroczyć.
W kiblu nie otwierałeś okna.
Zobaczymy, jak będzie. Nie, nie otwierałem nigdzie żadnych okien.
Laura? Masz.
Szyberdach otwierałem, ale później go zamknąłem.
Ja go zamknęłam, nie ty go zamknąłeś.
A, zamknąłeś go, dobra. Odprawa zrobiona, można ruszać.
Wjeżdżając do Bułgarii czy do Grecji, przesuwamy zegarki o godzinę do przodu. Także z 17 zrobiła nam się teraz 18.
Jedną godzinę straciliśmy.
I straciliśmy tą jedną godzinę. Ale zadowoleni, uśmiechnięci, jedziemy do przodu i ostatnia granica przed nami, która przynajmniej mnie stresuje.
Jesteśmy... Ostatnia granica i jesteśmy w domu.
I jesteśmy w Grecji. <laughs> A potem to będziemy się zastanawiać, jak wrócić.
Ale jeszcze pokaż, Paulina, zobaczcie, jakie tu są wielkie te góry.
Naprawdę wysokie te góry.
Zobaczcie, jakie... Teraz co prawda chmury są, ale tu już zobacz, tu już jest ładne niebieskie niebo się robi, więc jest szansa. 21 stopni się zrobiła. Przed chwilą jeszcze jak jedliśmy było 17.
17.
Więc zjeżdżamy z tej góry.
Cały czas w dół praktycznie jedziemy. Zostało nam jakieś 90 km do granicy greckiej i tutaj już widać ten troszkę inny klimat, jaki że tutaj panuje. Trochę inne te roślinność jest, inne drzewa. Inaczej ta ziemia już taka bardziej jasna, wypalona, sucha.
Sucha.
A tutaj autostrady tak wyglądają w Bułgarii. Fajne, równiutkie autostrady, fajnie się tym jedzie. I takie zróżnicowane właśnie, coś góry, jakieś tunele, to tutaj teraz będą jakieś tunele, mosty. Tak, jest na co popatrzeć przynajmniej. Jakoś czas na tej autostradzie zlatuje, nie jest takie monotonne.
No.
Jeszcze wam pokażę, jak przez tunel, do tunelu wjedziemy. A to króciutki, 400 metrów. Ale jest... Im niżej zjeżdżamy, tym tak naprawdę cieplej się robi, bo już jest 24 stopnie się zrobiły, więc pewnie jak dojedziemy tam do granicy, to już będzie cieplutko.
Niestety wszystko, co dobre, się musi skończyć i nasza autostrada, którą Darek się tak zachwycał, się skończyła.
No ładna była.
Skończyła się, no i teraz 77 kilometrów jesteśmy przed granicą i jedziemy taką drogą.
Tylko nie wiemy,
I nie wiemy, czy tak zostanie, czy się gdzieś tam wbijemy w pewnym momencie jeszcze na jakąś autostradę, to...
ale czy to jest droga? Bo widzieliśmy, że tutaj przekupują się tak naprawdę przez te góry, tunel robią. Więc może gdzieś tam jakiś objazd tych gór na razie i później znowu będzie jakaś autostrada, ale nie wiemy, zobaczymy.
Przypomniała mi się jeszcze jedna ciekawostka o Bułgarii, że oni odwrotnie niż my. Jak mówią tak, to tak robią głową, a jak mówią nie, to tak kiwają głową. Zupełnie odwrotnie niż u nas.
No to teraz się na granicy, jak ci powiedzą, że ci nie wpuszczą. Nie...
Że nie, to że nie znaczy, że nie, tylko żeby jechać, nie?
<laughs> Ta droga ma też swoje uroki. Jedziemy po prostu teraz już w typowych górach.
Coraz ciekawiej to wygląda.
<laughs> Tunele, góry. Ło.
I might go too fast. I don't care about those limits. 'Cause I want this to last like nothing ever lasts before. I might go too fast. But suddenly I feel so rich. Though I don't know nothing. Oh, I can't let this slip, slip, no. I gotta seize the moment. Have you even noticed? Are you thinking Are you thinking about me? Are you thinking about me? I'm having a hard time not doing.
Jakie tutaj mają fajne widoki z okien na górę. No fajnie to wygląda. Tam jakie ładne góry.
Robisko takie.
Wszystko w górach tu jest.
Po tych wszystkich miejscowościach, górach, wioskach, tych uroczych widokach z powrotem wjechaliśmy na autostradę.
Więc jest autostrada chyba już do granicy.
Tak nam się wydaje.
Sprawdzimy.
Mhm. Dojeżdżamy do granicy, ale jeszcze dosyć daleko mamy. Tiry stoją na jednym pasie, no ale ten tir tutaj jedzie sobie przed nami. Przed chwileczką stał, teraz ruszył.
Bo ludzie go zatrzymają, tak mi się wydaje.
Gdzie on jedzie w ogóle? Robi wszystkich w konia. <laughs> To znaczy ile tutaj stoi tych tirów. Na każdej granicy tyle tirów stoi, że...
Masakra jakaś.
I wszyscy czekają na odprawę.
I to są wszystkie narodowości tych tirów.
A ten stwierdził, że jeszcze wszystkich w sobie <laughs> wyminie i pojedzie.
Grecja.
Tutaj też stoją tiry, a my musimy się kierować tutaj. O, tutaj jest przejście graniczne.
Za autami jedź. Czy nas będą spryskiwać czymś?
Być może.
Nie.
O, i słuchajcie, i tutaj dojeżdżamy teraz do przejścia greckiego. Zobaczymy, czy nas przepuszczą. Teraz dopiero będzie jazda.
Teraz jest chwila prawdy.
Udało nam się przejechać przez granicę. Mamy tutaj paszporty. Nie ma niestety Pauliny, bo Paulina musiała zostać i pobierają od niej próbkę. Czy nie ma czasem koronawirusa. Jedna osoba, albo ja, albo Paulina musiała iść, więc Paulina została, ja tutaj odjechałem na bok. No i co? I czekamy teraz. Niby mówili, że 5 minut to zajmie i możemy jechać dalej. No, twoja relacja na żywo, co Wymazali cię z pamięci.
Nic, wymazali mnie. Także zobaczymy, czy zdrowi, czy chorzy jesteśmy.
Ale wszystkich jechali równo.
Tak, wszystkich, dokładnie. Pierwsza bramka i od razu płacimy 2 euro.
Zaraz za granicą pierwsza bramka i opłata. Ciao. Opłata 2 euraski.
2 euro. I kolejne brameczki przed nami.
To jest, za te 2 euro daleko nie pojechaliśmy. Patrzcie, na każdej co to jest? Na każdej lampie ptak siedzi, widzicie? <laughs>
Ale
Praktycznie każda lampa obstawiona przez bociany, czy co to jest?
jakiegoś ptaka. I tutaj zaraz zobaczymy. 1 euro.
Tak wyglądają mniej więcej tutaj greckie autostrady od granicy. Zbliżamy się, znaczy może nie zbliżamy się, ale kierujemy się na Saloniki teraz. Też tutaj takie górzyste tereny ogólnie. Drogi też troszkę kręte. Ale tu już są fajne też te autostrady. Równiutkie, fajnie się jedzie.
Chcemy dojechać na kemping Sylwia jeszcze dzisiaj, ale no zobaczymy, czy nam się to uda.
Teoretycznie nawigacja pokazuje nam, że będziemy na 22, więc jest szansa, że dojedziemy. Zobaczymy, jak ta droga będzie wyglądać. Chyba rekordowe spalanie na odcinku 1000, ile zrobiliśmy? 800 km. Co prawda z tym solówką, jazdą solówką do Budapesztu. Więc nie wiem, czy to się liczy, ale mamy spalanie na poziomie 9,9 litra na 100 km. Więc poniżej dychy zeszliśmy ze spalaniem. Trochę zaczyna nam się już tutaj ściemniać, bo się robi... Jest już po 21 i dojeżdżamy właśnie do Salonik. Tylko my troszkę chyba z boku te Saloniki gdzieś tam pokonamy. A tutaj przed nami, tam po lewej stronie, za dużo pewnie nie zobaczycie, widać właśnie Saloniki. I tutaj autostrada, która przechodzi przez Saloniki. My teraz będziemy odbijać znowu w prawo na Ateny. Więc jako tako w te Saloniki nie wjeżdżamy. Ale macie taki przedsmak greckiej obwodnicy Salonik. Zostało nam jakieś 95 km do kempingu, więc chcemy po prostu dojechać już do kempingu. Będziemy gdzieś koło 22 i zobaczymy. Lecimy na kemping, ciemno już się zrobiło, zostało nam 40 km. Trzy pasy, trzypasmowa droga, prosto do Aten.
Minęliśmy ostatnie bramki. Tam niestety kwota była trochę wyższa, bo kosztowało tam 5,5 euro, nie?
Tak. Były w sumie chyba od początku, jak przejechaliśmy granicę, były 4 bramki, minęliśmy. 4 albo 5 bramek minęliśmy.
Tak, i łączna wartość, jaką zapłaciliśmy za bramki, to było 10 euro i 20 centów.
I dojechaliśmy do, jesteśmy teraz przy Parali.
Dojechaliśmy na kemping, ale on jest otwarty?
Kemping Sylwia, tutaj jest kemping Sylwia, gdzie to się wjeżdżało? Bo już nie pamiętam.
Czy przyjechaliśmy?
Nie, tutaj się wjeżdżało chyba.
Otwarty jest? Otwarty jest.
Otwarty jest, wjeżdżamy.
Normalnie chyba czekają na nas. Jak fajnie.
Tak,
Jak fajnie.
Wjechaliśmy.
Jechaliśmy, tylko czy ktoś tu jeszcze jest?
Jasno, recepcja widzisz, jest otwarta. O, jest i pani nasza.
Jest pani.
<laughs> Dojechaliśmy, jest godzina, zaraz wam powiem, która jest godzina, nie wiem.
<laughs>
Tak.
22:30. Właścicielki są przeszczęśliwe, że dojechaliśmy.
Nikogo w sumie chyba nie ma, nie, są jakieś dwa namioty i powiem wam, że jest 22:30 ichniego czasu, czyli naszego jest do 1:30 i tak na szybko, bo chcemy się rozłożyć i chyba pójść spać.
Dwa namioty są. 21:30.
Zrobiliśmy około, nie wiem,
1050 kilometrów.
nie, chyba nie zrobiliśmy około 1000 chyba zrobiliśmy kilometrów.
1050 kilometrów.
Zobaczymy jutro. Jest ciepło, fajnie, czuć już morze, czuć ten zapach morza.
To jest nasze miejsce.
Tak.
Także udało nam się.
Lubimy ten kemping.
<laughs> Udało nam się.
Lecimy. Nie za dużo nas widać i I nic tu już więcej nie zobaczycie.
Szybciutko odpinajmy się i...
I might go too fast. I don't care about those limits.